Po dłuższej przerwie lecę na rybki. Jestem spakowany, jest niedziela, godzina jedenasta rano, jedziemy na cały dzień tu z rodzinką. I rodziny wypad robimy. Już kurde, z dwa tygodnie nie byłem na rybach, jeszcze jakaś chory. Jedziemy na jezioro Myśliborskie. Co się tam będzie działo, czy okoń będzie, czy nie będzie, no to szczupak, okoń zobaczymy. Okoń już powinien wystartować, także do pół. Także ekipa już jest naszykowana.
Ekipa gotowa.
Jesteśmy na rybkach. Znaczy na rybkach, no dojeżdżamy do jeziorka. Jak tam?
Jak tam dzieci?
Good?
Good.
<laughs> Tu misio też już naszykowany, zaraz do wybiegu już by najchętniej wyskoczył. Lada chwila, będziemy na wodzie. No i tam trochę siedzą. Także już pakujemy mandżur. Mamy już wiatr się. Bardzo mocno wieje. I się czuję, że będzie wynik. Wachy lejemy. O, misiu tutaj już trawkę swoją naturalną ma. Dzieciory się już opalają. Na wietrze.
No. Misiek schowany pod ten, pod krzesło. <laughs> Także ekipa się pomału przyzwyczaja do słońca.
Nie będzie.
Misiu!
Sprzęcik cały rozkładany. Porządek musi być. Cyk. Wędlenie dzisiaj mamy do trzydziestu gram, casting do dziesięciu gram i okoniówka do sześciu. Za okoniem, za szczupakiem. Fajny wiaterek jest. Cyk. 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 Fajny. Ład. Ładny. Jest pakowany tu.
Jakoś to będzie, zawsze jakoś sobie dawałem radę. Jeszcze piątkę dostanę.
Bo jak słońce ten, to
I dzień przed nim,
jak sweterek uspokaja się, to mocno pali, nie?
to mi wysłał nam czas.
Tak.
Eee, i widzieliśmy normalnie wszystkie pytania, odpowiedzi i tak dalej, nie?
No dobra. Pauzuj, Dorotka, mówię, długie filmy się ciężko później wycina, jesteśmy przygotowani na wszystko.
Na dużego zwierza i nie tylko.
Ładny prezent od kolegi. Dobra. Teraz ładnego okonka mamy. Proszę zobaczyć na wędkę. Z tej strony. Ale ładny okonek. Szczupak mały, małego szczupaka mamy. Na okoniówkę, ludzie. Woo! Takiego mam, taką bestię. Ładny, nie?
No. O Boże, jak skacze.
Ładna bestia. Do wody. Dobra, pauzę wciśnij. I moi mili takie okonki. Ładny. Na paprocha już szarpią na Myśliborskim Jeziorze. Ładne kolorki czerwone jakie ma. Fajnie. Kilka złapiemy, wypuścimy. Tu mamy ładnego operatora dzisiaj dobrego. O. Także bawimy się dalej. Możemy pauzę wcisnąć. Ładnie zaczyna szarpać już. Już czerwiec przyszedł. Wakacje. I na paprocha zaczyna okonek.
Oj.
Sternika. Jak dziecko, jest fajnie, nie?
Bardzo.
Płyniemy za szczupakiem teraz zobaczyć. Okonki już ruszyły. Także później się okoniem pobawimy. Tu dziecko się uczy pływać. Jakiś fajny film. Jeden szczupak zaliczony i dwa okonki. Także fajnie. Szukamy szczupaczka teraz. Także do później. Przystawiliśmy się tu na miejscówki na szczupaka. I nic się nie dzieje. Szczupak w ogóle nie gryzie. Złapaliśmy jednego tam piętnaście dwadzieścia centymetrów na okoniówkę. I słabo. Szczupak w ogóle nie chce gryźć. Gumy wszystkie zakładam i nic a nic.
Zaraz z powrotem chyba na okonia popłyniemy, nie? Dziecko?
Tak.
No właśnie. Tutaj operator kamery mówi, że okoń. Coś się dzieje na okoniu, to coś się działo. Dobrze. To na razie. Mamy ładnego, zębatego. Na Twitcha. Miarówa jest. Jednak żeśmy dziecko uratowali dzień.
O Boże, ale wielki.
Nagrywasz to, prawda?
Nagrywam.
Dobrze, dobrze. Spokojnie. Żadnych tutaj akcji. Zaraz podaj mi ten. Dobra, pauzę sobie wciśnij teraz.
Która? Dobra.
I mamy, szanowni państwo, szczupaczka. Pięćdziesiąteczka. Weź pudełeczko, tego zmierzymy. Przesuń to pudełko.
Która? Dobra.
Kamerka pięćdziesiąt dwa centymetry. Widać?
Widać.
Widać. Dobra, jeszcze weź mi iPhone'ora telefonem. Pauzę, wypuszczone pauzę, czy nie?
Jest włączone.
Na czerwono jest?
Tak, jest na czerwono.
A to teraz, moi mili, jesteśmy za okonkiem, stanęliśmy. Będziemy tu okonka szarpać. Mam tu dzieciaki na pokładzie też.
Diana to jest.
No, to jest
O! Także
to my, Pinki i Musta.
na paprocha. Dzisiaj wynik jest dosyć już dwa szczupaki i par kilka okonków, także nieźle. Nie, dzieciaki?
No.
Tak.
No, podoba się, nie?
Tak.
Bardzo.
No i elegancko. Jak się podoba, to obiad zjedzony, nie?
<laughs> Tak.
Dzień zaliczony.
Tak. Która w ogóle jest dopiero?
Godzina jest piętnasta.
Dopiero piętnasta.
Kurczę, no okoń tak bije, że okonek mamy. I następny, cyk.
O.
Bawimy się okoniem.
O. Gdzie on jest? A!
Ładne, nie?
No.
<laughs>
Zobaczyć? <laughs>
No cóż, jak tam dzieciaki? Ryby? Brały czy nie brały?
No, tak średnio.
Średnio, nie?
No.
Jaki dzisiaj wynik? Kto mówi?
Diana.
Osiem.
Jakich osiem?
Nie osiem.
Cztery okonki.
Cztery okonki i dwa.
I ile szczupaków? Dwa. Dobrze. Drugie dziecko. Jaki długi szczupak był?
No, pięćdziesiąt był.
pięćdziesiąt? Jeden albo dwa miał, nie?
No.
Także tak jest. Dzisiaj dwa szczupaki i parę okonków tam było. Wiaterek ustał i nie ma brań.
Ale ryb łącznie ten.
Wszystko stanęło. Słucham?
Dwie ryb łącznie osiem.
No, no niech będzie.
No, ale to ten.
Także cóż, przyjedziemy do domu. Jakiś filmik zmontujemy z dzieciakami tu, nie?
Tak.
Tak.
Leszcze?
Tak.
Coś zmontujemy, wstawimy, bo już dawno żeśmy wstawiali na kanale. Będzie się komuś coś podobać ten film, to wiadomo, wciskamy suba. Nie będzie się podobać, to życie. Takie życie. Także uciekamy na jakieś lody jeszcze i pozdrawiam wszystkich. Na razie. Trochę dzieciaków. Będą na filmie też. Prosto z Poznania przyjechały dziewczynki i spodobało im się wędkowanie. Także
Tak.
Tak.
co się mówi?
Do widzenia, do zobaczenia.
No.
Do widzenia, do zobaczenia. Ała!
<laughs> Dobrze jest. Płyniemy na brzeg, tam jeszcze resztę ekipy zabrać. Także ahoj.